Z Julitą poznaliśmy się na bilardzie.
Cały czas czułam czyjś wzrok na sobie przez cały pobyt tam na tym bilardzie. Cały czas czułam, że ktoś się we mnie wpatruje.
Graliśmy ze sobą i tak nawiązaliśmy kontakt w taki sposób.
Ona na początku nie chciała, nie, na początku to było, jak grali w...
A,
bilarda, tak.
Damian się właściwie no uganiał właśnie za, za Julitą.
Ona na początku nie chciała, on tam próbował.
Aż w końcu no <laughs> się doigrał.
Ale udało się.
I od tamtej pory nasza znajomość trwa.
Ja na ślubach mam taki zwyczaj, że mówię około czterdzieści minut. Z uwagi na to, żeby na sali zdążyli odgrzać, prawda, flaki i rosół, nie były zimne jak przyjedziecie, dlatego daję szansę.
Moment kościoła był taki, że po prostu chyba cały dzień nagle we mnie wszedł emocjami i było okropnie.
Chciałbym powiedzieć, że ja bardzo nie lubię ślubów. I to nie dlatego, że jestem starym kawalerem, to nie tylko dlatego, że zazdroszczę.
Dzieci chociaż? Oczywiście. <laughs> Kochana, powiedzmy. Aha.
Stresuję się wszystkim dzisiaj, dzisiaj od momentu przyjazdu ekipy.
Cały czas nie miałam świadomości, że dzisiaj jest dzień, ten wielki dzień naszego ślubu.
Naprawdę stresuję się wszystkim. Do tego momentu stresu nie było, ale teraz stres to jest mega.
Emocje!
To jest piękny, najważniejszy moment w waszym życiu.
Chyba chodzili rok czy dwa i się mnie spytał, mamo, czy Julka to może przenocować? To pamiętam do dziś.
Poza tym, no cóż może was lepszego spotkać dzisiaj, niż to, jak stary kawaler stanie, prawda, i powie, jak mają żyć młodzi.
A mąż mówi tak, no i pozwoliłaś na to, mówi, a co miałam zrobić, dorosły już jest.
W kościele było jeszcze okej. Ja to chyba największy stres miałem ten pierwszy, taniec, tak, bo nic nie pamiętałem kompletnie, nic.
pierwszy taniec, tak, Nie no, dobrze zatańczyłeś, bo ty pamiętałeś.
W życiu.
Pamiętałeś.
Nie, tak. Bo się pokłócimy, te zdjęcia się nie wyjdą.
Nie, nie, ja wiem,
Dobra, już, już, nie. Kłócisz się ze mną? Pierwsza kłótnia po ślubie, ale to jest piękne i będzie uwiecznione. Koniec. Koniec.
Nie mogę płakać.
Bo do Wisły jest, zobacz, niedaleko. Bo, bo cement mam w bagażniku, to buciki betonowe.
Dobra, jest dobrze. Już. No otwieraj żonie.
Seweryn, powiedz Anicie, żeby dała Piotrkowi pistolety z auta.
Here we go. We're here, we're here for the party. We're gonna shake, gonna shake our bodies. 'Cause all we got's the here and now, and we ain't gonna So move that money maker love, 'cause you know that either way we're gonna celebrate. We're gonna celebrate. All the party people roll until the morning breaks. We ain't gonna slow it down. Let's take it all away. We're gonna celebrate. We're gonna celebrate.